Witajcie moi kochani. Dzisiaj tak nietypowo z kuchni. Pijemy kawkę i chciałbym Was zabrać w fajne miejsce. Znalazłem super barnfinda. Zapraszam, chodźcie ze mną. Na dworze jest minus cztery, ale to mnie do niczego nie zniechęca. Jedziemy. No i zaraz dojeżdżamy do szopy i pokażę Wam, co znalazłem. No i słuchajcie, jest garbusik. piętnaście lat stał w garażu i chyba na mnie czekał. No i słuchajcie co? Przed Nowym Rokiem znalazł się BARNFIND. Stał piętnaście lat w garażu suchym, dziesięć kilometrów od mojej szopy. Zaraz Wam pokażę całe auto. A więc przedstawiam Wam garbusa tysiąc trzysta dwa. Dość rzadki model, ponieważ był produkowany tylko dwa lata, od siedemdziesiątego do siedemdziesiątego drugiego roku. No na pierwszy rzut oka może on trochę Was straszyć, bo nie wygląda za ciekawie, ale fajna znajda, bardzo fajne znalezisko. Garbus jest bez silnika, ale przecież w garażu mamy silnik, który można do niego wykorzystać. A dlaczego rzadki model, dlaczego tylko dwa lata był produkowany? Ponieważ to jest garbus, który jeszcze ma, jak widzicie, płaską szybę, ale z przodu już ma zawieszenie na MacPhersonach. Nie na rurowisku jak ten żółty mój garbus, ale ma MacPhersony. No i drugą też zmianą jest taka, że skrzynia jest sucha i półosie z tyłu są przykręcane. No ciekawa znajdka. Na razie postawimy go z boku, rozpakujemy, bo dostałem do niego jeszcze błotniki, dostałem klapę, szyby. Zobaczymy, co tam jest ciekawego w tym aucie. Yy, właściciel dał mi wszystko, co do niego miał. Nie wiem, jaki będzie plan. Zobaczymy. No, mam coś w głowie, co bym chciał z nim zrobić, ale to potem może opowiem Wam w dalszej części. No i jeszcze pokażę Wam go z drugiej strony. No, pracy na pewno będzie przy nim, jeżeli mielibyśmy coś robić. Fajną rzeczą jest to, że jest obrotomierz, zegareczek. No i jak widzicie tutaj błotniki, części do niego. W któryś wolny dzień przyjdę i po prostu go wypakuję. Zobaczymy, co do niego mam, co brakuje i będziemy myśleć dalej, co z tym fantem zrobić. A plan mam na niego następujący. Yy, zaraz Wam na przebitce wrzucę mojego pierwszego garbusa, którego miałem naście lat temu i którego budowałem.
I pomysł jest taki, żeby tego właśnie tysiąc trzysta dwa pomalować w te kolory, które widzieliście na y, zdjęciach. Postawić go tutaj na tej ścianie. Ta ściana będzie tutaj w y, banerach, y, różnych fajnych, ciekawych flagach i zrobię sobie z tego reklamę swojego garażu. Także mam nadzieję, że pomysł na początku będzie ok i zobaczymy, jak to dalej się rozwinie. Także garaż jest znowu pełny, znowu coś fajnego, ciekawego wpadło. Mam nadzieję, że Wam też się podoba. Dajcie znać, co myślicie o tym garbusie. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie.